Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Astroneer. A czemu? Ponieważ wyszła eksperymentalna wersja gry, którą można sobie nawet ściągnąć w tej chwili ze Steama. I jest to tak zwany Summer Update, czyli możliwość, taki dodatek, który będzie stworzony z myślą o najbliższym lecie, które się właśnie zaczyna. E, tak, za, za, za tydzień się lato zaczyna technicznie. E, chociaż w praktyce to już mamy z pół miesiąca, jeśli nie lepiej. No właśnie. E, dobra, przygotowałem sobie tutaj troszkę materiału, żebyśmy mieli z czym pracować po, między odcinkami, ponieważ było bardzo krucho momentami i mogłem więcej tego złomu zebrać, bo trochę go jest mało. Ale jakoś sobie damy radę. Dobra, update dodaje naprawdę sporo, dlatego sobie też przygotowałem tutaj łazik, żeby wam pokazać wszystko. E, zacznijmy od początku. Reflektor robiony jest z wolframu. Jasny gwint, wolfram. Droga rzecz. Dobra, odblokujmy w takim razie. E, stąd chyba już jest wszystko, jeśli się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Dobra, tutaj jest dobrze. Okej, dobra. Następnie, zobaczcie, mamy nowy typ magazynu, średni silos do przechowywania w formie takiej tuby, robiony z dwóch, tyta- dwóch kawałków tytanu. Przetestujemy. Następnie mamy wysoki magazyn w formie takiej latarni z jednego materiału ceramicznego. Ok, super tani w produkcji. No i dalej mamy średnia platforma typu C i zobaczcie, na trzech nóżkach stoi i ma dwa złącza. Trzeba przetestować. No i wysoka platforma też z miedzi. Ok. Zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze nie zostało. Ok, następnie. E, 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 tutaj gdzieś coś było jeszcze. Jest. Kula wypoczynkowa, zobaczcie. cztery i pół tysiąca stop aluminium gumowe. Trochę będziemy musieli popracować, żeby ją zbudować. Oraz jeszcze tutaj jedna rzecz była. Baldachim wypoczynkowy. Brzmi to tajemniczo, ale zobaczycie, o co chodzi, jak już się to zmontuje. Dobra, zobaczcie, stal, aluminium i proszek wybuchowy będziemy potrzebowali. Okej. To z, z czego się robi proszek wybuchowy w takim razie? Zobaczmy. Eee, silikon, proszek wybuchowy, węgiel, węgiel, siarka. Okej, to jest do zrobienia. Eee, węgla pomiędzy odcinkami teraz, pomiędzy ujęciami właściwie, wyprodukowałem w znacznych ilościach, także mamy go całkiem spory zapas. Pyk, pyk. Siarki też mamy sporo. Więc za chwilę będziemy mieli dużo proszku wypoczynkowego. Zrobię go sobie nawet więcej, bo coś czuję, że możemy go potrzebować w sporych ilościach. O! E, aha, tylko będziemy musieli jeszcze zro- zrobić research. Wiecie co, bo ten samochodzik będzie nam potrzebny, sobie pomyślałem. E, wcześniej czy później, to go sobie zmontujmy już teraz. Ja nie wiem, czy ja mam zmontowany na tym save'ie ten samochód. Chyba nie. Nie pamiętam, żebyśmy go e, majstrowali przy nim coś. Dobra, jest proszek wybuchowy. To jest chyba, ten proszek wybuchowy chyba jest nową rzeczą. Nie pamiętam, żeby to było wcześniej w grze, nie? Nie.
Dobra. I teraz tak, zacznijmy może na początku od tego baldachimu, bo wydaje mi się to być najciekawsze wraz z tą kulą, która tam jest. Żeby ją zrobić, będziemy potrzebowali gumę i stop aluminium. Guma powinna być, jest guma. A stop aluminium, co tutaj mamy? Aluminium i zdaje się, że co, co było jeszcze potrzebne do stopu? Stop tytanu, stop, no, guma, plastik, stop aluminium. Aluminium i miedź. Okej, czy jeszcze miedź jest potrzebna? Eee... I... A, tu jest. Dobra. I pyk. A, to sobie na razie przestawmy tutaj, niech nie przeszkadza. A tu zobaczmy w takim razie jak... O, jest ta kula, stop aluminium, super. Ing! Hehe. Generalnie z tego, co zauważyłem, chodzi autorom o to, żeby było trochę fanu w końcu. I idea jest taka, żeby, że to jest dodatek, który dodaje coś, co możliwi, umożliwi nam zbudowanie Rocket League. Kojarzycie tą grę, gdzie jeździ się samochodzikami po takim ogromnym boisku i się y, trzeba do bramek przeciwnika piłkę wbić. To jest dokładnie to. A właśnie, zapomniałbym. E, też dodane zostały nowe kostiumy podobno. E, a jest. Nie, to jest The Solo. Hmm. A jest, tutaj są z gwiazdkami. Wschód słońca się nazywa pierwszy. Zobaczmy. E, szybciutko sobie przejrzyjmy. Tak wygląda wschód słońca. Dobra. Jest jeszcze e, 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 zachód słońca. Ok. I jeszcze mamy, zobaczcie, lustro. <laughs> Z zachodem. Uuu, to wygląda całkiem, całkiem czadowo, zobaczcie. Taki hologram się wyświetla na hełmie. Eee, to, to mi się podoba. Ale kostium to ja sobie ustawię taki, jaki miałem, bo ja, najbardziej mi się podobał. E, tylko nie pamiętam, który to był. Chyba Desolo. O, właśnie. Dobra. Ok, rozpakujmy w takim razie tę piłkę. A, i patrzcie, jak fajnie. <laughs> Podobno ono działa mniej więcej tak jak to. Widzicie, że można to kopać. Ciekawe. Swoją drogą zastanawia mnie, czy w takim razie zebro piłki zrobią w kolorach piłki nożnej, bo to byłoby całkiem fajne. Patrzcie, można to nosić, nie? Ale można też popychać. Nawet udźwiękowienie jest takie, jak od piłki koszykowej, czy czymś w tym stylu. Da się to z, z, do, do czegoś przyczepić? Zobaczmy. Nie. Okej, na razie niech sobie tutaj leży. A my spróbujmy zrobić w takim razie tę bramkę, e, gdziekolwiek ona się teraz montuje. E, hmm.
Chyba w żadnym z tych. Tak. To może w tym. Tak jest. Wow, ile to miejsca zajmuje. E, proszek wybuchowy, aluminium, stal. Okej, to stal musimy zrobić, bo tego nie mamy. E, diament, silikon, stal. Żelazo, węgiel i argon. E, żelazo i węgiel. Węgiel i żelazo. E, mamy jeszcze ostatnie kawałki żelaza. Będę, będę musiał się chyba wybrać gdzieś po nie. Tyk, tyk, tyk. No w końcu, patrzcie, jakie to wielkie jest. Wyrównałem kawałek terenu tutaj z tyłu, żeby można było się pobawić tą piłką. O, w ten sposób. Pyk. I zobaczmy, jak to wygląda. O, ależ to wielkie jest. Uuu, potrzebuję tu zasilania jeszcze. Hmm. Coś zaraz wymyślimy. Ciekaw jestem tego proszku wybuchowego, jak to, o co z tym chodzi, ale to... O, dobra, to będzie to. To będzie, e, wyłącz to proszę. Okej. Okay. Będziemy potrzebowali nasz samochodzik, który sobie zmontowaliśmy, gdziekolwiek ja go zostawiłem. <laughs> O-o. Co ja z nim zrobiłem? Wiem, że go wsadziłem w te złącze tutaj, któreś z tych tutaj. Potem coś z nim zrobiłem i nie pamiętam co. <laughs> Ale mnie dzisiaj skleroza dopada co chwilę. Dobra, na razie pobawimy się w takim razie bez samochodziku. Zobaczymy, jak to będzie działało. No. Czy da się to nosić? Nie, nie da się nosić. Ale zobaczcie, że można grać w tym właściwie w piłkę nożną. Eee, co to było? <laughs> Chyba o to chodziło z tym ładunkiem wybuchowym. Hmm. Ciekawe, o co chodzi z tym, z tym zasilaniem, bo to niby potrzebuje tutaj mieć zasilania, nie? Czy może, jak, może jest jakaś tablica z wynikami, czy coś? To nie był do końca zasłużony gol. <laughs> Ciekaw jestem bardzo, jak się toczyć będą te, te piłki pod wpływem auta. Ale co się stało z tą skrzynką z samochodem? Jasny gwint. Nigdzie jej tutaj kurczę nie ma, a ja go nie podnosiłem nigdzie. Zrobię nowy. E, chyba tutaj się go robiło, tak? E, już byłem w czasie produkcji kolejnego, kiedy zauważyłem, że on sobie tutaj stoi. <laughs> Nie wiem, nie, nie pamiętam, żebym go tutaj stawiał. Jakąś sklerozę mam dzisiaj. Może dlatego, że tak dzień mam taki raczej dzisiaj trochę zwichrowany, jeśli chodzi o e, płynność dnia, może nazwiemy w ten sposób. Wiecie, tro, trochę się nie wyspałem, trochę za długo spałem, trochę coś tam i, i się wszystko pomieszało człowiekowi w zegarze biologicznym. Dobra.
Trochę trzeba wyrównać ten teren. Okej, niech będzie. I zobaczmy, czy da się zrobić tak po prostu zwykłego gola. Chociaż już widzę, że teren jest nierówny, bo piłka się sama z siebie toczy, co jest niefajnym rozwiązaniem. I wydaje mi się, że jednym z takich największych przeszkód w zrobieniu dobrze gry w piłkę <laughs> haha, będzie, będzie zrobienie, sprawienie, żeby piłka nam się nie toczyła po boisku. Zastanawiam się, po co, po co jest możliwość podłączenia tego tutaj. Spróbujmy może przesunąć pojazd, bo on ma dobre źródło zasilania. Okej. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. Czy co coś to w ogóle daje? Wydaje mi się, że nie. Moim zdaniem nie powinno być tego efektu, kiedy nie ma zasilania. Nie? To, to jest takie moje jedyne zastrzeżenie. Dobra, zobaczmy jeszcze te pozostałe... Jasny gwint, ale się wystraszyłem. <laughs> Zobaczmy jeszcze te pozostałe rzeczy, bo tam jest ich całkiem sporo, zobaczcie. E, mamy na przykład... E, gdzie to było? Gdzieś tutaj. E, do dyspozycji nowy magazyn. No, szybko. Nie ma go tutaj? To może był tutaj. To, to jest niestety trochę głupie, że mamy aż trzy drukarki w tej grze i w każdej jest coś innego. O, dobra. O, jest. Nie, to jest rozgałęźnik, to to już było wcześniej. Jest. Dwa kawałki tytanu, silos do przechowywania. Dobra, weźmiemy sobie w takim razie trochę titanu. Titan. Wezmę sobie też trochę żywicy na wszelki wypadek. I miedź, i aluminium, żeby mieć zapas, nie? Bo coś czuję, że będziemy potrzebowali do wybudowania tych wszystkich nowości. Dobra. I zobaczmy w takim razie, jak to będzie wyglądało w praktyce, te wszystkie nowe rzeczy. Moim zdaniem tego typu gadżety powinny były być dodane do gry już bardzo wcześnie, bo wydaje mi się, że to nie, nie są jakieś skomplikowane rzeczy, jeśli chodzi o, e, o taką programistyczną stronę gry, powiedzmy, a pozwoliłoby to sprawić, sprawiłoby to, żeby było więcej kontentu w grze po prostu, więcej do roboty, bo nie da się ukryć, że ta gra jest <laughs> strasznie krótka, między innymi właśnie przez to, że, że jest niewiele rzeczy do roboty, nie? Kilka planet do zwiedzenia, kilka technologii do odblokowania i koniec. A tak to byłoby całkiem więcej tego. Aha, to jest średnia platforma A, a myśmy chcieli średnią platformę C. Chociaż podejrzewam, że, że będzie można mo- przetestować przynajmniej te rzeczy na różnych platformach i zobaczyć, czym to się, czym to się różni od siebie. Dobra, mamy tu jeszcze coś takiego, wysoka platforma.
Martwią mnie te lampy, ponieważ one wymagają wolframu, a my już go mamy niewiele w tym momencie. Ale zobaczymy. Dobra. E, Okej, to chyba już wszystko z tych nowych rzeczy. Tak, to już, to już wszystko zwiedziliśmy. W takim razie jak się robi te lampy? Zestaw przewodów, filtry tlenowe, pojemnik, generator, nadajnik. E, to się, jak to się nazywało? To było światło robocze? Nie, to jest zwykła taka lampa jak ta tutaj. To coś innego musi być. Jest. Jakoś tak, jak przeglądam przedmioty w ten sposób, to łatwo jest przegapić, więc wziąłem po prostu wolfram do plecaka <laughs> i natychmiast jak trafiłem na ten reflektor, to od razu mi się wolfram sam przeciągnął i łatwiej było go znaleźć. Uuu, patrzcie, to już tak świeci. Można to postawić? Można. Można zasilić? Można. Uuu. Okej, tylko mam wrażenie, że to świeci kierunkowo. Da się to jakoś obrócić? Chyba nie. A, rozumiem. Dobra. To ma sens, jak na przykład zrobimy coś takiego, zobaczcie. E? To działa. Od razu fajniej. <laughs> I możemy świec- świecić po oczach kolegom, jak będziemy przed nimi uciekać. Dobra, na razie niech sobie tutaj stanie. Yy, I to tyż. I zobaczmy, tutaj mamy taki wielki, wielkie te... Może na początku ten silos sobie odblokujmy. Aha, i on tak sobie będzie stał, przewracał się. Pewnie trzeba go na czymś postawić. Ok, na czymś z dwoma złączami. To postawmy go na tej średniej małej platformie, którą tutaj sobie zmontowaliśmy. Okej. E, to jest całkiem fajne. Bo patrzcie, dużo, bardzo dużo przedmiotów na to wchodzi. I możemy sobie zrobić na przykład jakieś taki wygodne miejsce do przechowywania dużej ilości tego samego przedmiotu, nie? Żeby, żeby było łatwo po nie sięgać. I patrzcie, z jednej strony możemy zrobić na przykład tutaj tą hydrazynę, nie? A z drugiej strony możemy sobie postawić na przykład surowy amon i dzięki temu będzie łatwo do jednego i drugiego sięgnąć. I jeśli się nie mylę, jak się nad tym znam, to prawdopodobnie będzie można to postawić w miejscu tego. Nie? <gasps> Ale fajnie, teraz będzie dużo więcej przedmiotów można upchać na małej powierzchni. Już mi się to podoba. E, dobra, na razie... Eee, tak. A, pyk. Pyk. I pomysł mam taki, że przerzucę cały amon, jaki mieliśmy na te, na te słupy. I tych słupów to będzie trzeba zrobić sporo w przyszłości, bo dziś nie chcę, mam, mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia. E, I będziemy sprawdzać, jak to będzie funkcjonowało. Ale fajnie, bardzo mi się to podoba. Okej.
Dobra. A właśnie, swoją drogą, zdaje się, że to... Tak, też można tak, ale urocze to wygląda takie malutkie. <laughs> Dobra, e, mamy tak, mamy tutaj coś takiego, zobaczcie. I mamy coś takiego. A czyli czy, czy chodzi mo, czy, czy, czy chodziło może o coś takiego? Hmm. No, patrzcie, zgadza się rozmiar i kształt i tak dalej. Ale w sumie do tej kwadratowej też pasuje. A bo tu jeszcze mamy coś takiego. Czyli zobaczcie, że ta... O, już chyba wiem, o co chodzi. Dobra, patrzcie. Jeśli wezmę to i podłączę sobie tutaj, a potem wstawimy to tu. O, ale fajnie. Zróbmy sobie jeszcze dwie lampy. Oj kurczę, będziemy musieli polecieć chyba po wolfram, bo już mi się kończy. E, dobra, pyk. Ale super. Ale czad. I patrzcie, na górze jest jeszcze złącze. To do tego złącza możemy przypiąć na przykład panel słoneczny i baterię. E, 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 tylko bez takich. Tak. E? I teoretycznie będziemy mieli tutaj mechanizm, tylko nie wiem, czy to będzie aż tak samo wystarczalne, nie? Ale teoretycznie możemy zrobić coś takiego. I teraz, patrzcie, możemy przestawiać sobie tę lampę i poświecić po, e, po okolicy. Ale czad, tego brakowało tak bardzo w tej grze, moim zdaniem. Bardzo, bardzo, bardzo brakowało. <laughs> Teraz już, teraz już jest w końcu, po takim czasie, ale refleks mają autorzy. <laughs> Bo na przykład te tutaj, te kable, to ja porozkładałem dlatego, że było ciemno w bazie po prostu i dzięki temu reflektorowi teraz będzie można je pozwijać. Musimy mieć więcej wolframu. Dobra, to czym się to różni w takim razie? Zobaczcie. A już rozumiem. Patrzcie, ten z kolei ma z, z tyłu tylko jedno złącze, czyli na przykład na baterię, nie? Ale za to ma tą zaletę, że oświetla punktowo. Więc możemy sobie na przykład oświetlić jakieś konkretne miejsce, gdzie pracujemy, bez rozświetlania całej okolicy. To jest całkiem fajny system, podoba mi się. Zobaczcie, że te e, światła bardzo niewiele energii zużywają, bo tych pasków, patrzcie, prawie one, one, one właściwie nie schodzą. Nie zdziwiłbym się, jakby one rzeczywiście w ogóle nie schodziły. Chociaż możliwe, że schodzą, ale bardzo powoli. E, Okej, dobra, tą dużą platformę to ja sobie na razie złożę, bo ona mi chyba nie będzie potrzebna, ta, ta, ta konkretna. Ale ta, ta to się przyda, ona, o, na nią mam dużo pomysłów. A, pyk. Eee, nie tak.
O, dobra. I ciekaw jestem, odłączę to na razie. I ciekaw jestem, czy to, jak jest z zużyciem energii w tym, nie? Czy poobserwujemy tą baterię. Na razie też wy-, wywalę ten panel słoneczny, który tu jest i poobserwujemy, czy ta platforma będzie działać w nieskończoność na samej baterii. E, dobra. Okay. Dałyby się jakieś pakowniki i spakuję te niepotrzebne rzeczy na razie. Chociaż nie, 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 nie. One się mogą przydać, także je postawię gdzieś indziej i pomyślę, co można zrobić, żeby trochę wolframu zdobyć, bo w sumie to się nam skończył w tym momencie. E... Hmm. O, co tu się taka dziura zrobiła? Okej, porobiłem małe porządki, wypełniłem ten duży silos, zobaczcie. Na, to jak to się w ogóle nazywa jeszcze raz? Średni silos. Okej, średni silos wypakowałem z jednej strony hydrazyną, z drugiej strony amonem, żeby było poukładane. Zacząłem, kupiłem za złom, który znalazłem przed nagrywaniem odcinka, trochę wolframu, więc zrobimy jeszcze dwa reflektory i wstawimy na ten słup w tym miejscu, żeby nam trochę tą, tą stronę oświetlił, bo, bo ciemno. Tam, tutaj jeszcze jedna bateria była. Okej. Ciekaw jestem, czy... Bo zobaczcie, że one mają taką... Aha, nie, tylko można włączać i wyłączać, nie da się ich odchylać. Trochę głupio. Ale zobaczcie, tutaj jest bateria, ja jej nie ruszałem i widzicie, przez cały dzień gry ona, ona świeciła, od kiedy wstało słońce i nie ma problemu, nie, nie spadł ani jeden pasek, więc może, może rzeczywiście one się nie zużywają. E, dlaczego nie mogę tego zezłomować? Strasznie to dziwne. A w tym? No też nie. Ale lipa. To co, już na zawsze będę musiał żyć ze świadomością, że posiadam platformę, która jest mi bezużyteczna i nie mam co z nią zrobić? A po spakowaniu? Spakowaniu też się nie daje zniszczyć. Ale hała. No dobra, trudno. Idę odłożyć na miejsce w takim razie. O kurczę, już się wystraszyłem, że wszystkie baterie nam się zużyły, ale no nie, po prostu jak się oddalimy za bardzo, to znika ich interfejs, widzicie? Trochę, trochę głupio. Moim zdaniem interfejs baterii powinien być z daleka jednak bardziej widoczny. E, dobra, tutaj zróbmy sobie porządek jeszcze szybciutko. Pyk, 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 pyk. Ok. I ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w nocy, dlatego chciałem jeszcze tutaj szybko sobie przeczekać do wieczora, aż zajdzie słońce, żeby zobaczyć, jak, jak te reflektory się spisują, bo jeśli będą działać, to ja bym sobie tych zrobił więcej, tych, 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 o tych takich. Ehm, mnie to tak niepotrzebnie tą baterię tutaj wsadziłem, bo przecież to i tak jest podłączone, ale dobra, nie szkodzi. Tych baterii mamy tak straszne zatrzęsienie, że nie będę się tym przejmować. E, dobra, to chyba było w małym, tak? Mały. E, I tutaj był ten... O jest, to ten. Średnia platforma z jednego kawałka miedzi to jest ta, tak, dobra. To zrobię sobie jeszcze ze dwie i jedną stawię w tym miejscu, a drugą jeszcze nie wiem gdzie.
Okej, szykuję się do tego, żeby później wybrać się na zbiory złomu po okolicy, dlatego też przygotowałem sobie całkiem spore ilości tych pakowników. One są do tego niezwykle praktyczne, bo bierze się ze sobą ciężarówkę. Okej. Bierze się ciężarówkę z jednym tym modułem, z tym małym modułem złomiarki i ona rozwala wszystkie te śmieci małe, drobne, a te duże śmieci pakuje się i potem się przywozi do bazy, żeby duża maszyna się sobie z tym poradziła. I to jest chyba najlepsza metoda, zauważyłem, na pracę tego typu. A, tu jest. Dobra, bo miałem mieć gdzieś zapasowy drugi i gdzieś mi zniknął. Dobra, e, co tutaj jest jeszcze? Aha, dobra, to ja sobie pomyślałem, że od razu je przerobię. Nie ma sensu, bo w zasadzie, chociaż nie, bo są chyba jakieś przepisy z grafitem, nie? Takie nieliczne, ale są. To niech będzie kilka kawałków grafitu. Tak po prostu luzem sobie leżało. Dobra, fajnie, żeby ta aktualizacja wyszła już oficjalnie jak najszybciej, ale szczerze mówiąc fakt, że można grać w wersję eksperymentalną tak wcześnie sprawia, że no, czemu nie? Jeśli ktoś chce z was wiedzieć, jak to zrobić, to jest to bardzo proste. Wystarczy w, w bibliotece Steama kliknąć prawym na grę Astroneer, wejść we właściwości i tam jest coś takiego jak zakładka beta. I w tej zakładce beta trzeba przełączyć z normalnej wersji na tą eksperymentalną. Oni tam jakoś to nazwali, nie pamiętam jak, ale łatwo jest do tego dotrzeć, tak, żeby jak poklikacie, to bez problemu znajdziecie. Dokładnie tak samo to wygląda jak na przykład w przypadku Seven Daysa. W ogóle zauważyłem, że coś jest dziwnego z tymi kablami, przedłużacze, nie? Mam na myśli to, nie? Że nie pojawia mi się, widzicie, ta wtyczka. Wcześniej się pojawił to taki mały coś z tych przedłużaczy, nie? I nie wiem, jak to teraz aktywować. Coś musieli autorzy pozmieniać, że teraz inaczej to działa, bo wcześniej te małe przedłużacze, one automatycznie się pojawiały tutaj, nie? A teraz nie ma ich. I nie wiem, nie, zobaczcie, jak najadę i tutaj nie pojawia się żaden dymek z podpowiedzią, jak to uaktywnić, jak to uruchomić, żeby można było sobie w ten sposób to zrobić. Nie wiem, dobra, trudno, będziemy kombinować jeszcze. Okej, fajna ta aktualizacja jest, na pewno, na pewno świetnie się sprawdzi, jeśli ma, macie na przykład kilku znajomych, czwórkę w, i w czwórkę możecie sobie pograć na przykład tymi samochodzikami do piłki, piłkę do bramki wrzucić. Genialna sprawa, na, na pewno się fajnie można wtedy pobawić. Dobra, to tyle na dzisiaj, bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.